Drodzy lekarze, zapraszam Was na wydarzenie, które co roku pozwala nam, aby w jednym miejscu i czasie móc zapoznać się z najnowszą wiedzą o medycynie estetycznej i anti-aging. Cały piątek to pokazy zabiegów w White Roomach i sesja o toksynie botulinowej, między innymi o wykorzystaniu preparatu poza wskazaniami. Arcyciekawie zapowiada się sobota z sesją I M C A S, La Vivacy, sesją o różnych możliwościach regeneracji tkankowej czy o wykorzystaniu urządzeń w medycynie estetycznej. Do tego bardzo bogaty program firmowych sesji satelitarnych. W niedzielę sesja o powikłaniach w medycynie estetycznej przeciwstarzeniowej czy sesja prawnicza, która odbędzie się w sobotę i w niedzielę. Jeśli nie możecie być przez wszystkie trzy dni, to wybierzcie te najbardziej interesujące dla Was zagadnienia i przyjedźcie na jeden dzień. Miło mi będzie Was gościć, może nawet poznać osobiście. Pamiętajmy, że kongres to nie tylko olbrzymia dawka wiedzy, ale także spotkania kuluarowe, podczas których warto nawiązać nowe kontakty i wymienić doświadczenia. Nie zapominajmy, że na kongresie każdego dnia będziecie mogli zapoznać się z ofertą firm, porozmawiać z przedstawicielami, skorzystać z promocji. Serdecznie zapraszamy Państwa na dwudziesty czwarty Międzynarodowy Kongres Dermatologii Estetycznej i Medycyny Anti-Aging.